Bardzo dobrze smakuje. Dobry wyścig w naszym wykonaniu. Dałyśmy z siebie sporo na tym wyścigu. Przede wszystkim też siebie poznałyśmy lepiej. Zaryzykowałyśmy trochę, zrobiłyśmy inaczej finisz niż zazwyczaj ja prowadzę łódki. No i tutaj przyniosło to super rezultat.
Tak, jest to sezon poolimpijski, także dajemy sobie taką dużą rezerwę na to, aby poskładać coś nowego i żeby to przyniosło dobre efekty w nadchodzącym kolejnym trzyleciu, tak naprawdę już teraz do kolejnych igrzysk. Czujemy się razem bardzo dobrze w tej łódce. To był nasz tak naprawdę drugi wyścig, bo pierwszy był na Pucharze Świata, teraz drugi. No cóż więcej mogę dodać, no jesteśmy mistrzyniami Europy, także no ja się czuję bardzo dobrze i wierzę, że możemy jeszcze więcej.
Będziemy się starać i robić wszystko, żeby taki wynik też uzyskać, ale przede wszystkim w tych wyścigach chodzi o to, żeby dać z siebie wszystko, dać to, na co jesteśmy przygotowane. Wiemy, że ten sezon jest inny niż poprzednie. Zaczynałyśmy przygotowania w styczniu i po prostu tutaj gdzieś tam wiemy, że jeszcze ten zapas a propos przygotowań jest, więc na tą chwilę, co będziemy mogli wyciągnąć, to na pewno wykorzystamy to, co będziemy mieć. Nasze atuty też przekujemy w takie dobre, dobre rzeczy i dalej będziemy uczyć się od siebie na pewno sporo w łódce, bo ja na przykład teraz podczas tych przygotowań, kiedy pływam z Anią, też czuję, że do mojej jedynki też dużo sobie wyniosłam z takiej osady, także takie eksperymenty na pewno przydają się do osad, ale też myślę, że do indywidualnych wyścigów.
No myślę, że bardzo dobrze i no cóż, no czas teraz trochę odpocząć i zaczynamy przygotowania do Mistrzostw Świata.